Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj sobie zrobimy rybkę. O, mam tu taki piękny kawałeczek rybki, pięknego leszcza. Piękny, piękny. Tak, oczywiście zaprawka jest. Jak zawsze, bo każdy kucharz, tak samo jak budowlaniec, zaprawę musi mieć przed robotą, nie? <laughs> Ha. Dobra, bez przedłużania. Masełko. Na maśle upieczemy. Tak. Miałem już wcześniej patelnię rozgrzać, ale to szczegół. Niech to się rozgrzewa powoli. A my sobie naszą piękną rybkę przyprawimy. Pieprz. Trochę pieprzu. Dobra, styknie. Soli. Ok. I sobie obtoczymy naszą rybkę w mące. Tak. No, elegancko. Pięknie. Jeszcze z tej strony. No. Patelnia tu się rozgrzewa. Tak jest. Się załycze. Zafolę se. Elegancko. I naszą rybeńkę na patelnię matka <clears throat> przyniosła od koleżanki, co ma znajomego rybaka, sam złowił pięknego leszcza. I się smaży rybka. No, trochę to potrwa, trochę się musi posmażyć. Tak, i usmaży się i będzie gotowa do jedzenia, nie? No.
A rybacy to jak? Czy tam wędkarze? Idą na ryby, nie? Że nie mówi, że idzie na ryby, a idzie chlać. <laughs> O, bo jeden rybak rybaka, czy tam wędkarza się pyta, jak biorą. No, biorą, już teczkę zabrali, rower zabrali. <laughs> Dobra, obrócimy sobie ją, żeby mi się nie spoliła. Damy trochę większy gaz, żeby szybciej doszła. Gdzie ja tu mam widelec? Jak ta rybka. O, pięknie. Widać, widać. Bym to kurde pociął. Ten filmik, aż się rybka usmaży. Tylko nie wiem kurde jak to zrobić. Najwyżej filmik będzie do skasowania. Jestem, rybka powoli dochodzi. Że ja żem dopiero teraz odkrył, że da się tu pociąć filmik, nie? Także widzimy się, jak już będę wykładał rybkę. No dobra, rybka już jest gotowa. Wykładam ją. Najpierw wyłączę gaz. Wyłożę ją. Pięknie. No chodź tu, rybko. A, gorące. Tak, pięknie. A i rozwala się mi ta rybka. O, i tak się prezentuje. Do tego fryteczki, suróweczka, z czym tylko chcecie sobie ją zjeść. Tak się rybka prezentuje. Pięknie usmażona. Ja się zabieram do konsumpcji. A wam już dziękuję za dzisiejszy odcinek. Podobało się, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co chcecie i hej, cześć, na razie, narka.